W którym porażka oznacza zagładę. Nie możecie tego przegapić.
Night City nigdy nie śpi. Jak w mieście opętanym przez niezdrową żądzę władzy, sławy i pieniądza poradzą sobie komentatorzy Polsat Games?
Co jest?
Czy zdołają odnaleźć klucz do nieśmiertelności, zdobywając wyjątkowy implant? Poznaj jedną z najgłośniejszych i najbardziej kontrowersyjnych gier 2020 roku, wkraczając do świata Cyberpunka 2077. Oglądaj Giereczkowo by Night dzisiaj o północy, tylko w Polsat Games. Przed Yoka i Laili wyjątkowa przygoda, a jednocześnie niezwykle ważne zadanie. Czy pocieszna jaszczurka z uroczym nietoperzem odnajdą wszystkie z magicznych stronnic i przechytrzą złoczyńcę? Śledź ich podróż z całą rodziną i przekonaj się, czy odważny duet zdoła uratować świat. Oglądaj po lekcjach z grą Yoka Laili jutro o 9:00. Tylko w Polsat Games. Poznaj historię pary, która musi zmierzyć się z przeciwnościami losu i rozpalić na nowo zapomniane uczucie.
Patrz, ile oni już razem przeszli, a ciągle się kłócą.
Czy Cody i May zdołają odbudować zaniedbane relacje, odzyskując tym samym ludzką postać? Dołącz do Michała Awahira Kudlińskiego i Dawida Azona Letachowicza, którzy udowodnią, że do tanga trzeba dwojga.
<laughs> Jesteśmy świetną parą.
Wspólnie ruszajmy w zwariowaną przygodę z grą It Takes Two w roli głównej.
Ideolo.
Oglądaj z całą rodziną Giereczkowo by Day już jutro o 10:00. Tylko w Polsat Games. W tym tygodniu w programie Faux Pas gość, który sam o sobie powiedział piwniczniak.
Czyli zupełnie tak jak my.
Tak jest. I że lubi pracować w norze, dlatego zapraszamy was do naszej nory.
3 lata żeśmy go zapraszali i po 3 latach w sumie wystarczyła jedna krótka rozmowa na Facebooku. I proszę, udało się.
Udało się.
Naszym gościem jest Krzysztof Kostowski.
Dzień dobry.
Ten odcinek zobaczycie tradycyjnie w Polsat Games.
To będzie Radosław Nałęcz.
I Tadeusz Zieliński.
18 w poniedziałek.
Zapraszamy.
Anna wymieniła piec, ociepliła dom i płaci mniejsze rachunki za ogrzewanie. Ola jeździ do szkoły jednym z wielu elektrycznych autobusów. Łukasz założył na dachu fotowoltaikę i już nie wydaje tyle na prąd. Tomek przesiadł się na elektryka i dostał na niego dofinansowanie. Co ich łączy? Wszyscy mogą nareszcie odetchnąć. Ty też skorzystaj na programach realizowanych w ramach Polskiego Ładu. Razem stwórzmy lepszy klimat dla Polski.
Przyszliśmy złożyć życzenia.
Mam gości, ale zapraszam.
W święta ważne jest, by być razem i sprawić najbliższym dużo radości. Teraz przy zakupie Orange Love telewizor lub smartfon w prezencie, a do tego 300 gigabajtów. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Orange.
Nowy SUV Skoda Kodiaq. Gotowy na więcej komfortu i mocniejszy charakter? Jest tylko jeden sposób, aby się dowiedzieć. Nowa Skoda Kodiaq. Zachwyć miasto, podbij teren.
Poczuj to podczas jazdy. Poznaj świat z wyższej perspektywy. Nowy Hyundai Bayon. Mierz wysoko. Przetestuj nowego Hyundai'a Bayon. Zapraszamy do salonów.
Choć jesienią i zimą światła słonecznego ubywa, to wbrew pozorom właśnie wtedy Ziemia znajduje się bliżej Słońca niż latem. Mniej światła słonecznego to mniej energii do działania i pracy.
Wpuśćmy tu więcej słońca.
Swoje innowacyjne pomysły zrealizuj z pożyczką gotówkową Banku Millennium, by mieć więcej energii do działania i przestrzeni do pracy niezależnie od pory roku. RRSO 15,32%. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Nowa Sensodyne odbudowa i ochrona o głębokim działaniu. Ma naprawdę niezwykłe działanie, ponieważ dociera bardzo głęboko i znosi nadwrażliwość zębiny. Działanie jest udowodnione naukowo. To bardzo poprawi jakość życia pacjentów. To moja rekomendacja.